Kuli, dzień dobry. Kuli, dzień dobry. Wstajemy, jedziemy, Kuli. Jedziemy. Statkiem dzisiaj płyniemy. Co ty na to?
Tutaj zawędrowała nasza duża walizka. Już idziemy, tak? Boże kochany, Boże kochany. Kolejny raz witam się z wami w kolejnym odcinku vloga i zaczęłam tak z dupy strony, bo było tyle emocji. Trochę nie wymierzyłam dobrze czasu i wszystko na wariata trzeba było robić. O, jakie ładne rybki. Więc kolejny raz Gran Canaria na... Czy do nas?
Kurwa.
A, <laughs> że chcemy na dar. <laughs> Coś tam do nas wołali ci Hiszpanie, czy chcemy popływać. W każdym razie zaczęłam z dupy strony, bo już walizka jest... Jak masz dużą walizkę i chcesz płynąć statkiem, to autem ją tam włożą, potem ją odbierasz pewnie. Coś jeszcze chciałam powiedzieć?
Dostajesz kod i odbierasz, tak.
Kulka w transporterze. Tak, kod walizki dostaliśmy. Wbijamy na statek i może potem tam coś pogadam. Zawsze ta winda działa tutaj, ale dzisiaj nie działa, więc musimy z tymi walizami po prostu iść schodami do góry. Nie wiem, czy mnie słychać, o Jezus kochany, bo tu jest tak głośno. Więc idę obładowana walizami, Jezus Maria. Schodami do niebios. O Jezus Maria, kulka. Długo jeszcze! Chyba ja. Dobra, idź, a nie kameruj, co tu ma być? Jeszcze nie tu, jeszcze tutaj są auta. Tędy pewnie wchodzą. Tak, osoby... Oj. <laughs> O kurde. Tędy pewnie wchodzą osoby, które jadą autem. I tam pan na mnie popatrzył, ale chyba go nie skamerowałam na szczęście. <laughs> Co?
To chyba waży 40 kilo, stary.
Co ty gadasz? To są wszystkie sprzęty, kamery. Wszystko. Jezu, ale się zmachałam. Ale to jeszcze nie koniec. Postanowiłam, abyś przebyła ze mną tę drogę schodami, żebyś poznał ogrom tych schodów i niedziałającej windy.
Jesteś.
Nie no, żartuję. Nawet się nie zmachałam, nawet nie poczułam. Teraz chodzę na statek, znaczy na statek, Boże, tutaj na taką ala aulę. Na środku jest taki barek okrągły. Tam można sobie zamówić coś do picia. I idziemy na dwór. O! Piękny widok na stateczki. Tam jest Playa Blanca, tam za tymi budynkami. Gdzieś tam.
Taka chica.
Tfu, Chica, przepraszam, ale Blanca też jest tam dalej, jeszcze dalej. Jaka biała woda dzisiaj. I my sobie lubimy tutaj czekać, bo mamy widok tutaj na odpływający statek. Więcej osób tu widzę lubi być. Za chwilę te rampy dwie się podniosą do góry i odpłyniemy. Właściwie za 6 minut, bo odpływamy zazwyczaj punktualnie. Znaczy, płynęłam aż raz, ale zazwyczaj odpływamy punktualnie. Przemek się już usadowił. Ja się zaraz też usadowię. Tu już dzisiaj jestem, o kurde, całe lata. Dzisiaj jestem mądrzejsza, wzięłam dużo jedzenia, bo jeżeli jesz inaczej niż większość ludzi, to na statku możesz nie znaleźć czegoś dla siebie. O. Słonecznik, tutaj, no nie wiem, czy to pokazywać, fasolka szparagowa, tam mam kalafiorek, a pod spodem jeszcze jest pasta z awokado i chlebek. Będziemy jeść, Przemek. Jesteś zadowolony z tego faktu?
Dowiesz się dopiero wtedy, kiedy ukąsę kawałek, zasmakuję, poczuję radość w brzuszku. Wtedy będziesz wiedział, wiedziała. Oddaję ci w ręce ryby.
Myślałam, że tym razem będzie tak na luzie, bo już wiecie, wiem jak to wszystko wygląda, nie będzie obsranej zbroi, no.
Serio miałeś obstroną zbroję?
No, na początku to pierwszy raz taki stres, nie? Pierwszy, no ale pierwszy był prawie 2 lata temu, więc nie liczyłam tamtego razu i było inaczej. I tym razem jeszcze bardziej obsrałam zbroję. <laughs> Bo nie pamiętałam, czy zrobiłam odprawę raz, drugi raz. Druga rzecz to po prostu chyba 10 razy wpisywała pani od Przemka dane. Nie wchodziły, potem moje nie wchodziły. Potem poszła po innego pana i za pierwszym razem weszły. I coś tam się śmiali, że <laughs> jakieś w jego rękach wszystko działa. No, tak to zrozumiałam, nie? Ale no, były przygody. I teraz w końcu na spokojnie siadłam i coś tam może pogadam.
Rozpoczyna się proces zwalniania komory. Edyta prężnym ruchem wyciąga smycz. Otwiera okno, z którego wyłoni się zaraz dupa psa.
<laughs> Kulka, to z tej strony jest przód. <laughs> Chodź. No kuci.
Ale kulka jest dzisiaj wyjątkowo grzeczna. Podziwiam cię.
Bo jest lepszy transporter. Kupiłam znowu drugi.
Edyta mówi, że jest lepszy transporter, jest bardziej miękki, wyściłany, ale nie ma tam maty do sikania.
Więcej jest powietrza z jednej i z drugiej strony.
Edyta mówi, że jest więcej powietrza z jednej i z drugiej strony. A kulka sobie legła, nie chce wychodzić Edyta. Powiedziała, wiesz co, to mam gdzieś.
Z drugiej strony otworzę jej wrota otwarte. Nie wiem, czy to słychać, ale ona tak głośno opada, że szok. Znak, że zaraz wypływamy. I odpływamy. Nawet nie czuć, kiedy odpływasz, bo cały czas coś tak jakby szumi, buczy, trzaska, drży. Więc nawet nie czuć, kiedy odpływasz tak naprawdę takim statkiem, taką barką. Co, Kulka, podoba ci się? Podoba ci się? Podoba jej się. Przemkowi też, relaksuje się. Po czym poznać, że dziecko się dobrze bawiło? Po tym samym, jak u psa, że się dobrze bawił. Chodźcie, pokaż. Brudasie mały, obejrz. Brudas, kulka. Już nie mam białego psa. Już mam czarnego psa. Jak w minutę zafarbować psa na czarno? Pozwolić mu się wytarzać w wykładzinie na statku.
W poprzednich odcinkach vlogach pojawiły się pytania, ile na takim statku co kosztuje. Specjalnie sobie zamówiłam pewne rzeczy, żeby pokazać, ile to kosztuje. Kulka tam siedzi i nie wiem, czy słychać, ale no nie podoba jej się to bardzo. Przemek sobie pracuje, a ja zaraz pokażę, ile co kosztowało teraz i jeszcze wcześniejszy. A, woda euro 40, ale pokażę, ile kosztował ten zestaw, który tutaj mam. A więc whisky, Johnny Walker. Co?
To jest kulka.
Kulka, co się stało?
No, tak bokiem leży, wypadnie zaraz.
Aha, bo się przyczepiła do tego, <laughs> ale chciałam pokazać. A tu kulka. Dobra, chowam ją. Potrzymaj. Chowam ją, bo ty tu nie możesz być, wiesz? Chowaj się sobie cała. Kontynuuję. Whisky, cola, dwie muffinki z potrójnym kremem czekoladowym, podwójne martini, dobre. Całość kosztowała 16 euro 10 eurocentów, czyli martini kosztowało 3 euro za sztukę, czyli 6. Muffinka jedna 2 euro 25 i twój Johnny Walker tyle kosztował, 5 euro 60.
Co ty gadasz, człowieku?
Proszę pana.
Zaproponowałaś? Korzystam jak co, a co się pytasz?
Więc bez porównania Johnny Walker jest dwa razy droższy, prawie dwa razy droższy niż moje martini. Nie, moje podwójne martini jest o 40 eurocentów droższe od twojego małego tego, no. Ej, przepraszam bardzo, bo tam chyba jest kola wliczona. Bo jest jeszcze kola, a tutaj na rachunku nie ma coli. Więc to będzie Johnny Walker z kolą. Tajemnica odkryta, proszę państwa. Biorę się za picie. Proszę pani, ale bez wychodzenia. Bez wychodzenia. Łepek sobie możesz wystawić. Tak? Wiem, że ci się nie podoba, ale tam bardzo wieje. Myśmy chcieli na chwileczkę, kuleczkę sobie tu posiedzieć w środku, wiesz? Wytrzymasz. Jeszcze tylko 2 godzinki z trzech. Tfu, 3 za nami, 2 godzinki z 5 zostały. No, proszę pani, wytrzyma pani. Tak jest, tak jest. Good girl. Przed chwilą powiedział, że Przemek powiedział przed chwilą, że nie chce mafiny, bo jest tak słodka. Mnie też już w połowie pokonała po prostu. No pokonała mnie w połowie. To jest tak słodkie, że nie wyobrażam sobie, żeby coś było jeszcze bardziej słodkiego niż to.
Edyta, no Nie chyba.
Tu jest. <laughs> To jest, Kulka jest jeszcze słodsza. <laughs> No nie chcę wejść. Kulka, jak już kulka zaczyna wychodzić, no to trzeba ją tam wepchnąć troszeczkę głębiej, bo ona sobie za dużo pozwala. Nie ma tak, w środku nie, to już ugryźć głowę, że nos wystawiasz, kulka, to już jest dużo. No ale no, potem jej próby wyjścia są tak komiczne, że po prostu. Dopływamy już, znaczy dopłynęliśmy już do Gran Canarii, właśnie statek, jakby to powiedzieć, dobija do...
Kręci dupą, kręci dupą.
Kręci dupą, czyli obraca się i dobijamy do brzegu. A zostało nam serialu dosłownie ile? 4 minuty, nawet chyba niecałe, 4 minuty, więc nie wiadomo, czy w sumie zdążymy, czy nie. Jesteśmy o 16 miał...
Kończ właśnie pani tego vloga.
Aha, to zdążymy, jak skończę nagrywać. Jesteśmy za 10 16.
To 12.
No, za 12 16, więc punktualnie. Pewnie będziemy wychodzić za te 5 minut mniej więcej. Dobra, włączaj pan pauzę, znaczy play.